Pan też do lekarza.
Tak.
Do doktora Masłowskiego.
Tak.
Czyli na badanie.
Mhm.
O po mnie córka przywiozła. A wolno akurat miała. Remont w domu robi. Kafelki wymieniają na korytarzu. Jak już kafelki, to i gładzie. To się przecież brudzi. No, ja jej powiedziałam, jak się brudzi, od razu wszystko dwa razy nie będą robić, to od razu panele, instalacje, drzwi. No to... A te drzwi, a to kupili w tym sklepie z drzwiami. No. Tanio, ale za zamek trzeba było osobno płacić. <laughs> A propos zamku, jak żeśmy byli w zeszłym roku z mężem nad Bałtykiem, to wnuczek budował takie zamki z piasku z takim innym dzieciakiem. <laughs> I ten dzieciak był synem pianisty. I ten pianista miał koncert w Radomiu.
No i moja znajoma była na tym koncercie. I jej ten koncert, proszę pana, w ogóle się nie podobał. A u mojej córki kafelki się jej podobały. A ten remont to oni mają w bloku, a blok jest z gazobetonu, wie pan, to jak wiercą w ścianie, to się, proszę pana, tak kurzy. <laughs> A propos kurzy, nie uwierzy pan. Ostatnio kupiłam 10 jaj.
Nie moje jaja, nie moja sprawa.
Tak, bo to były takie duże jaja. Co więcej, proszę pana, w każdym jajku było podwójne żółtko. To nawet te kury już się rzuciły po te 500+. A te kafelki to córka takie białe zamówiła. Wie pan, to takie, wie pan, takie ni to białe, ni to błękit, o takie. A wie pan, gdzie te kafelki kupiła? W Kauflandzie.
Bo ja teraz akurat czytam książkę.
O, no, to nie szkodzi, ja mogę mówić. A pan to ma coś poważnego. Czego to ja nie miałam, proszę pana, ja miałam nadciśnienie, osteoporozę, astmę, kamicę nerkową, depresję, zwyrodnienie stawów, rozstępy, nosówkę. Gdzie ja? Ja nosówkę? To wie pan, co ja takie gadam za głupoty. To mąż miał. A potem te choroby, proszę pana, mi się zaczęły łączyć. Ja miałam kamicę stawów, zwyrodnienie astmy, a na końcu rozstępy mi wpadły w depresję. Proszę pana, u mnie w domu wszyscy chorują, tylko córka zdrowa, no niestety. Jak szła na studia, myślałam, że może chociaż jakąś kiłę. O. A pan to chyba też student, bo pan książkę ma i wzrok taki tępy. A dziewczynę ma?
Ma.
A ładna?
Bardzo ładna.
To zbrzydnie. Nad charakterem jeszcze można popracować, a z mordą już nic nie zrobisz. A proszę pana, mam sąsiadkę, wie pan, i mąż tej sąsiadki, proszę pana, mieszka nade mną i ten jej mąż, proszę pana, zdradza ją z jej sąsiadką z góry. <laughs> Taka, wie pan.
Wiem, anomalia.
<laughs> Przyjemność. <laughs> A pan to mi mojego syna przypomina. I też ma na imię Grzegorz.
Ja na szczęście jestem Łukasz.
Miło mi? Bożena. Bożena Dybalska. Nauczycielka w szkole podstawowej.
No, tak czułem.
A te kafelki to szwagier będzie kładł, pan Marian Fachowiec. Ale przez przepuklinę schylać się nie może, biedaczek. No jak on się panie schyla, to plecy mu pękają. Rowek na wierzch wychodzi. I przeziębił! Gdzieś tu miałam zdjęcia. O. Marian i Rów Mariański. A to panie młody facet jest. 68 lat skończył w 2005 roku. Czego to on teraz w życiu nie robi? Proszę pana.
No co robi?
Emerytem jest. I co? Stresuje się pan wizytą.
To tylko lekarz jest.
Ale prywatny, proszę pana. Ja nie będę kusić losu. Czerwone majtki wzięłam ze studniówki.
No, gdzie mi pani z tym, no...
A co się pan tak odsuwa? Co się pan tak odsuwa? Prałam przed studniówką.
Gdzie? Ja chciałem tylko poczytać w kolejce do lekarza. Normalnie jak człowiek. Może to pani uszanować. Może się pani po prostu przez chwilę nie odzywać. Może się pani po prostu zamknąć.
Ojoj! Oj, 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 oj! Przecież ja też czytam książki. Ja teraz czytam 30 twarz Greya.
Jak już to 50.
A w połowie jestem.
Ludzie, gdzie? Ja nie wiem, naprawdę. Ja nie wiem, o co pani chodzi. Jeśli pani chodzi o to, żeby się wpieprzyć do kolejki, proszę bardzo, proszę. Ja mam czas, ja jestem młody, ja sobie poczekam. Jeśli to o to chodzi, proszę.
No nie trzeba, ja mam wizytę dopiero jutro. Tak przyszłam pogadać.